Hej, to ja Paweł, a to kolejny odcinek z Darkesta, w zasadzie taki specjalny odcinek, w którym opowiem e, taka głęboka analiza randoma z YouTube'a.
Look to those who have known fear and failure in ample proportion.
To ostatnio jest popularne i co mi się w sumie nie podoba w tej e, dwójce względem jedynki, znaczy co mi się nie podoba. Dlaczego nie jest to gra doskonała jak jedynka, ale to tak jak mówię, to czysto co ja tam uznaję.
Study the winding roads and routes of our kingdom.
No i od samego początku e, chciałbym powiedzieć, że to mi się nie podoba.
Find any advantage.
piętnaście godzin zagrałem, a tu w tym miejscu jeszcze jest nawet fajnie rozwinięte, ale jeżeli chodzi o tutaj, czy Odwieczny Las, w sumie nawet nie pamiętam, nie wiem chyba co to zna-, e, znaczy, czy tam te przedmioty bitewne, dyliżansu, gospody, no mało tego jest zrobione.
The hearts and minds will carry the day. Wisdom will help you choose a path. Resourcefulness will ensure you survive it.
E, no, nie podoba mi się to przede wszystkim, dlatego że cały czas e, trzeba się na jednej, e, jednym ulepszeniu skupić, powiedzmy na jednej drużynie. Wiem, że w jedynce też to było trochę tak, ale gdzieś tam nie wygl-, mam takie wrażenie, że to wygląda cały czas tak samo. Każdy run gdzieś mi widzi się taki sam. No i to mi się nie podoba przede wszystkim. Czuję monotonię po prostu. Nie wiem, mogę sobie tutaj coś poulepszać.
A welcome reprieve from the rigors of academia, the salted air and steady surf lulled us into a deep, restorative sleep.
Na przykład taka podróż, e, tutaj gdzieś było... Gdzie to było? Tutaj jest punkt kół dyliżansu, punkt pancerza, czyli to jest takie, no powiedziałbym, mega wymagane, żeby sobie fajnie, e, z tym lecieć. Tutaj też zaradność, e, no mega ważna, no wiadomo, taka, tak jest zbudowana ta gra, że umieranie jest wpisane w tę grę, no i to jest dla mnie kolejny minus, bo umieranie, no nie wiem, no ja w, na Steamie było to osiągnięcie, żeby przy-, Dismas przeżył, żeby Reynold przeżył i to mi się dużo bardziej podobało niż cały czas od nowa umieranie. I przy tym umieraniu tracimy te wszystkie bibeloty, tak?
To recall a thing is to make it real once more.
No tutaj możemy sobie nowy jakiś bibelot wytworzyć. No i tak samo te bibeloty są dosyć słabe i jeżeli już coś nam się fajnego trafi, no to jednak chciałbym z tym, e, trochę sobie pograć.
A drop of sanity in a sea of madness.
No i tak mam wrażenie, że no, zmuszony jestem zginąć. No może to jest skill issue, może, nie powiem. Nie będę mówił, że jestem jakiś mocny w tę grę. Mam wrażenie, wie-, że w jedynkę dużo lepiej mi szło. No ale w każdym razie jesteśmy zmuszeni, przynajmniej według mnie, do powtarzania tego samego na tych samych bibelotach dosyć gównianych. Dopiero może jak sobie tam ulepszymy. Ja też nie sprawdzałem, co warto na start ulepszać, po prostu tak jak mi się widziało. Widziało mi się, żeby ulepszyć drużynę, tę główną.
These are beaten, broken souls, and yet our fortunes thrive with them.
Oczywiście oprócz tego to jeszcze trzeba tych kapliczek. No i jak sobie ulepszymy tych przyjemniaczków, i tu faktycznie niektóre są Fajne te rzeczy, na przykład tutaj specjalny bibelot dla ciebie, tutaj gdzieś tam jest e, ścieżka postaci, coś tam te, takiego. No to e, ci przyjemniaczkowie, których nie rozwiniemy, wydaje mi się, że są tacy średni, jeżeli chciałoby się zagrać czymś innym. No i oczywiście samą podróż trzeba, wszystko trzeba ulepszyć.
Memory is the heart that warms the mind.
Kompanii. Dobra, no tutaj to już sobie darujmy, po prostu dajmy tyle, ile się da w podróż.
These wheels are invested with noble purpose.
To nie jest jakieś super ważne, powiedzmy.
Every rotation, blessed rest for the warriors of our cause.
I wyruszmy. No to też nie będzie tak w pełni, powiedzmy, e, opis, taki minimalnie może gameplayowy, bo wiadomo, trzeba by to tak jakoś e, wycinać.
The road calls once more to its dark passenger.
Nie wiem, czy coś wytnę.
Your sanctum, adrift in this bituminous nightmare.
No i tutaj właśnie jedynka, dwójka. Kiedy ja miałbym dojść do piątki, mając te piętnaście godzin, mam wrażenie, że nigdy. I kolejne, co mi się nie podoba, to boss na samym końcu każdego rozdziału.
Let us drag your agglutinated indignities out into the light.
Po co mamy robić bo bossów po, e, tam wcześniej, jak na końcu e, jest boss i tak.
Time and time again I impressed upon you that any adulation afforded us would be fleeting if we could not properly defend our findings.
I w sumie to bardziej wychodzi tak, że musimy zrobić tych bossów, musimy się ulepszyć. Ja nienawidzę tego właśnie, że na końcu i tak jest boss.
The crossroads.
Nie można sobie przeskipować drogi, bo na koniec i tak wymaga od nas gra, żeby się poulepszać.
Who will step forward into the light?
I tutaj też właśnie no, mam ulepszoną swoją drużynę, taką czwórkę, więc głównie powinienem nimi grać i przede wszystkim właśnie umiejętności, no to jest najważniejsze, e, tutaj sobie powybierać, a żeby to zrobić, to trzeba te kapliczki odwiedzać ze wspomnieniami, czy jak to tam się dokładnie nazywało.
A sister of battle, repudiated, but unbowed.
E, no i tu jest ten problem, że straszliwie długo trzeba by grindować, żeby w końcu ta gra stała się jakaś taka przyjemniejsza, no ale grind odbiera mi przyjemność z gry, więc tak naprawdę wolę sobie pograć po prostu w jedynkę.
The time for denial has passed. Comforts are exhausted. Ahead, only trial and tribulation.
Wiem, że to może być takie trochę pierdolenie dla niektórych.
You see, even your valley is not immune to the spreading stain.
E, rozumiem, jestem randomowym głosem z internetu, czemu nie? E, I właśnie o czym jeszcze chciałem powiedzieć, że przynajmniej mi nie podobają się te, um, że gra jest bardzo nieczytelna według mnie. No, czy nie dało się napisać na siebie riposta? Nawet szukałem, czy w opcjach nie ma gdzieś. Hmm, chyba nie ma, z tego co kojarzę.
Ten, może to. Chyba nic. Denerwuje mnie to, że muszę ten kontrol kliknąć. To jest, co ja włączyłem teraz, to już w ogóle sobie <laughs> nie wiedziałem, że tyle tego jest. Nie, nie chcemy wszystkich tokenów. No tutaj to są te najważniejsze tokeny. Faktycznie. No i jest ich dużo i niektóre są nowe i klikanie tego kontrola za każdym razem, no jednak wolałbym, żeby był napis, gdzieś by mi się to bardziej podobało. Czy stres od zera do dziesięciu, e, że jest lepszy niż to, było, co, co było wcześniej sto, dwieście, to już jest według mnie takie czysto inna gra, jest druga część, ok. Leczenie też wiadomo poszło w dół, no i teraz leczenie jest dosyć problematyczne, no ale to jest jeszcze dla mnie do przeżycia. Zmiany czysto gameplayowe, tak w walce i tak dalej. No może nie czysto gameplayowe, bo to w sumie bym powiedział o wszystkim, ale faktycznie w walce e, według mnie są spoko. Jest to inna gra dzięki temu. To jest całkiem git. Trudniej się ogłusza zdecydowanie, trudniej się leczy, no ale dobra, to jest inna gra, spoko. No tylko te tokeny. I na chwilę dam sobie przerwę. Teraz jak super według mnie są właśnie te przedmioty z, z gospody, super są te przedmioty diliżansu. Tak kompletnie nie rozumiem tych emocji, gdzie cały czas emocje no, psują całą grę. Jakby, nie wiem, nic się takiego nie działo. No i przechodzimy sobie tutaj zaraz, to jest zapis z live'a akurat. E, przechodzimy sobie do następnego miejsca, gdzie uważałem, że całkiem nieźle drużyna sobie radziła. No i nagle co, co nam się tutaj trafia? Podejrzliwość. I tu już osłabienia, jakaś e, w ogóle, żeby atakowali go. Kolejna podejrzliwość. Co dalej? Zazdrość. Na wszystko, co tylko mam ulepszone, wszystko wpada. No i tak się według mnie nie da grać, bo to ten run e, jakimiś takimi pobocznymi działał całkiem nieźle. Aż się zdziwiłem, że przeszedłem raczej ze spokojem dwie lokacje, no i nagle wbija ta trzecia lokacja, no i kończy się to w ten sposób. Cały czas do, dodają sobie stresu, nakładają na siebie jakieś osłabienia. O co chodzi? Nie wiem. Dlatego mówię, daję tej grze takie dobre osiem na dziesięć, ale, ale mam wrażenie, że nie jakiś problem byłby, żeby to było na dziesięć na dziesięć. Sam pomysł gry jeszcze nie jest aż taki tragiczny. Dało się to zrobić lepiej.
Po prostu nie jest dla mnie tak idealna jak jedynka. Jedynka była jeszcze świetna. No i to w sumie tyle. Napiszcie, czy się zgadzacie z randomowym głosem z internetu, czy może nie bardzo. Ja widziałem, że dwójki raczej nikt jakoś super nie pochwala, no ale może. Dobra, w każdym razie, na razie, cześć.